Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Age of Empires na single player. Tak więc tak jak zapowiadałem w poprzednim... Jezu. W poprzedniej porażce, yy, teraz zagram jeden na jeden z komputerem. Jeden gracz, Potyczka zdaje się, tak? Warszawa. Yy, gramy. Ja. A, no demon, okej. I osobowość. Gdzie jest Napoleon? Skopię ci dupsko za to. Ja będę niebieski, on będzie czerwony. E, mapy. Do rzeczy Amazonki. Co my tu mamy? Nie ma opisu? Złów potężnej Amazonki. No dobra, niech będzie do rzeczy Amazonki. Koczownik. Mm, poziom trudności średni. E, tempo gry średnie. I wszystko ustawiłem? Gramy. Jezu, dobra. Jeżeli tego kompa nie rozwalę, to coś będzie ze mną nie tak. W sumie jak uwalą się dwóch na ciebie na jednego, to nie ma się szans, więc no. No dobra, mniejsza.
Sí. Lo haré.
Stawiamy jak najszybciej ratusz.
Nie macie szans w starciu z naszymi
¿Cuál es su comando?
Hmm.
doskonale wyszkolonymi żołnierzami. Lepiej od razu się poddajcie.
<laughs> Oj nie, sorry, niestety nie. Niestety tego nie zrobię.
Preparado.
Zaraz, zaraz. Uuu, largo. Mam psa, mam piesia. Mm, ale fajnie. Dobra, buduj się. Muszę poczekać, aż ten ratusz się zbuduje. Ale są szlaki handlowe nareszcie, jej. To jest plus. To jest niebywały plus, bo nareszcie będzie można coś tutaj ogarniać, a nie na tamtym świecie, na którym mój sojusznik padł, za żadnych szlaków handlowych i miałem praktycznie do kitu ustawienie. No jak walił najpierw tamtego, a później mnie, wszystkie te wojska na mnie szły. No to to było możliwe w sumie, to ma sens. Okej, niech tu rozpakują. No, co tu ja mam takiego? Nic, nic, nic ciekawego. Niech najpierw rozpakują. A w sumie mogę mojego odkrywcę z psem wysłać tutaj, niech sobie patroluje, że tak powiem.
Sí. ¿Cuál es su comando? Correcto.
¿Cuál es su comando?
Yy, najpierw będzie to potrzebna żywność. A żywność się zbiera z... No w sumie można.
Cazadora.
Preparado.
Drzewa i
Leñador.
Sí.
złoto.
Recolectora.
Mm, dwóch. No i okej. Z powrotem zaczynamy grać. Ja ciekawe, czy włączyłem stoper. Zaraz zobaczę. Nie włączyłem stopera, teraz włączyłem. Git. Ale gram dopiero ile? Minuta czterdzieści siedem, więc nie jest źle. Tu będzie troszeczkę dłuższy odcinek, najwyżej pierwszy. To się przyda, dwóch wieśniaków.
Hola.
I ciebie od razu zatrudnię do zrobienia rynku.
Constructor.
Rób rynek. Później trzeba będzie coś ze szlakami ogarnąć.
Preparado.
Idź teraz wzdłuż tego.
Sí.
Ok? No ok. Dobra. Ile się tu buduje? Już prawie rynek się zbudował. Jest dobrze. Jeszcze tego potrzebuję, to tutaj niech się kopią.
¿Cuál es su comando? Recolectora.
Okej. Trzech pracujących przy żywności. Wezmę sobie na chwilę jednego i niech buduje tutaj domek.
Preparado. Constructor.
Potrzebne mi tu są hacjendy.
Sí, constructora.
¿Qué me ordenan?
Mhm, nie mam tu już drewna. Jest dobrze.
Recolector.
Hola.
Znaczy nie jest dobrze. Nie jest w ogóle dobrze. No ale okej.
Cazadora.
Okay. <laughs> Dobra. Czemu ja tak cały czas mówię? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Sí. Correcto.
Okej, tu jest ciemno, to tutaj można jeszcze pójść.
Vale.
Uuu, widzę, że trzeba będzie się na statki napierniczać. Hmm, średnio mi się to podoba. No ale dobra, no już jak jest, to tak musi być. Eee, dwóch niech pójdzie do, do tego.
Preparada. Voy a hacer leñadora.
Co ja tu mogę sobie jeszcze? O, żywność akurat mi się przyda. Napoleon jest to troszeczkę mniej ode mnie. Troszeczkę niżej. Ale przede wszystkim potrzebował właśnie... Dobra, psy myśliwskie. To. I to tego nie mam drewna. Już mam. Haha. Jest git. Okej, tutaj dwudziestu. To tutaj mogę chyba w sumie zrobić. Dwóch sobie osadników. Żeby tutaj coś budowali. I za chwilę może zrobię koszary, żeby jakoś mieć przynajmniej minimalną obronę przed najeźdźcami. Żeby nie być <clears throat> bezbronnym tak jak wtedy. Chyba przestanę to wspominać, bo to trochę bolące jest już. Że aż tak zesrałem to, ale dobra. <clears throat> Jest dobrze. <clears throat> Znaczy nie jest dobrze.
¿Cuál es su comando?
Jest źle. Znaczy no było źle, no ale jest dobrze. Teraz jest dobrze. Bardzo dobrze.
Leñadora.
No, jest dobrze. A właśnie, no. Yy, um, gdzie to jest? Faktoria, nie? A w drugiej erze dopiero. No dobra, no to ciukaj to drewno. Póki co.
Niech to zrobię się tutaj. I farmę mogę zrobić.
Preparado.
Młyn mogę, ale mam za mało surowców. Jeszcze. Aha, rozpakuję te skrzynki z żywnością i nie będzie już tak źle. Papugę mogę złapać? Nie mogę. Hmm. Szkoda. No dobra, ale mniejsza. O, tu mogę zbudować faktorię sobie. I będę miał później profity z tego. To jest dobry pomysł.
Sí.
O ile mam wystarczająco? Nie mam wystarczająco drewna. No nie. Tu jest dopiero w drugiej erze, więc wszystko postawię może na tą żywność większość postawię tych rzeczy. Nie mogę drewna, nie mogę. Właśnie, co to jest za ulepszenie? <clears throat> Gorzelnia rumu. Szybciej uzyskujemy monety z plantacji. No to się przyda, ale nie teraz.
¿Qué me ordena?
Do, do, do żywności idźcie. Do żywności, tak?
Cazador.
<clears throat> Sorry, jakoś taką mam dziwną chrypę. O, ratusz. Tutaj się nic nie robi. No i prawidłowo w tym momencie. Muszę na pewno się szybciej rozwijać od mojego konkurenta. Gdzie są moi... Yy, gdzie jest mój odkrywca? Tu.
Preparado.
A więc ty, odkrywca, pójdziesz jeszcze tutaj na chwilę.
Correcto.
Ta mapa jest, widzę, w miarę mała. No ale ak- akurat na jeden na jeden. Ile mam punktów? czterdzieści, a Napoleon trzydzieści trzy. Na razie mogę się tymi punktami sugerować.
Lo haré.
Hmm. I mieć nadzieję, że chociaż ciut jestem lepszy od niego. Yy, poczekaj chwilę.
Sí, sí. Correcto. Lo haré. Correcto.
Tak ma być. <clears throat> Właśnie, odkrywca ma taki skill. No, że pewnie widzieliście już tego skilla, <clears throat> że bierze mm, strażnika skarbu jednym strzałem zabija. To jest całkiem przydatne, jeżeli na początku, jeżeli strażnik jest po prostu jeden przy tym wszystkim, yy, przy, przy, przy tym skarbie.
Lo haré.
Więc to jest w miarę dobre. W miarę dobre. W miarę dobre. Spoko. Yy, dwóch osadników wozą. Wóz posterunku i dwieście monet. To może to bardziej. Gubernator. Okej. Niech się robi ulepszenie. No to mam więcej punktów nadal. Okej, jest dobrze. Jest dobrze. Mam na góry mniej więcej taki licznik. No, li-, licznik może bardziej stoper. Ile już mniej więcej... Czemu ja zawsze te... Ca- cały czas jakieś słowa powtarzam. Hmm. No dobra, mniejsza. Najpierw koszary kupię.
Boże, ale długo się ta era robi, ja pierniczę. Może z jednego tutaj osadnika wezmę, żeby tworzył, może faktorię stworzyć?
Hola.
Może. No to zrobimy sobie najpierw faktorię tutaj.
Constructora.
O, ile tu tygrysów, aż cztery tygrysy są. Ale trzeba będzie przejąć ten skarb. Jak nic. Jeden ten osadnik. No, od czegoś trzeba zacząć w sumie. Dwóch. Tutaj. W sumie mogę wziąć to teraz. Jak tam ery? Lipnie. Wiem, że ten pierwszy odcinek jeden v jeden będzie dość nudny, ponieważ ja tu wszystko będę chciał ogarnąć w tym jednym odcinku.
Preparada. Hola.
Znaczy wszystko. No trochę po prostu zacząć to ogarniać.
Constructora.
Na pewno muszę przejąć te wszystkie faktorie, bo z nich są no niezłe zyski. Na początek się mi się przydadzą. Co ja tu dostałem?
Sí.
A, wóz posterunku.
Correcto.
Tu go postawię. I teraz tak, następna era czego wymaga? tysiąc dwieście żywności, tysiąc złota. Da się przeżyć w sumie. Jeszcze da się przeżyć. Tu się buduje, tutaj także. No i bardzo dobrze.
¿Qué me ordena?
Tego tutaj dam do faktorii. Nie mogę jej wybudować, bo mam za mało drewna. Hmm. To muszę poczekać. W takim razie. Ile ta faktoria kosztuje? dwieście pięćdziesiąt. A, to lipa. Znaczy, no, lipa. Co ja gadam?
Hola.
To dobrze, bardzo dobrze. Tylko muszę tysiąc dwieście i mam następną erę praktycznie. Dobrze jest tutaj coraz szybciej te ery uzyskiwać, znaczy uzyskiwać je, mm, osiągać te ery.
Preparada. Correcto.
Po prostu macie łatwiej w grze.
¿Qué me ordena?
E, możecie szybciej tworzyć jakieś, nie wiem, budynki. Po prostu macie wszystko szybciej. Tak to mm, ujmę. Mogę? Chociaż nie, nie mogę. Tutaj doświadczenie. Nie będę doświadczenia chciał. Bardziej będę chciał... O, dyliżans będę chciał ulepszyć, bo wtedy mogę dopiero wybierać, jakie chcę materiały sobie przywozić.
¿Cuál es su comando? Constructora.
Zbuduję drugą faktorię jeszcze. Już się buduje.
Hola. Lo haré.
Git. Zbudowana. Dyliżans już tam się robi.
Hola.
Bardzo dobrze. Co ja tu jeszcze miałem? W kościele chyba były takie ulepszenia pomniejsze. To tych do drewna dam, bo coś mi już mnie denerwuje trochę to drewno, bo tak mało go jest.
¿Qué me ordena? Leñador.
Tych dwóch dam do żywności. Jak mało mam tego drewna, na serio. Dyliżans jeszcze, jeszcze się robi. To bogan na razie jest. No też fajnie. Co to jest? Mm, szybciej pozyskuję monety z plantacji. Mm, nie mam plantacji na razie. Bo przesyła dwa wozy posterunków. Ufortyfikuje się w sumie na początek. Czemu nie?
Sí.
Tutaj. Ile drewna? O, faktorię postawię, bo teraz akurat mam drewno.
Constructora.
To nie będzie złym pomysłem. Na pewno nie. Jeden tutaj wolny jest.
Hola.
Wieśniak to do faktorii.
Constructora.
Właściwie to wieśniaczka, no ale... Osadnik. <laughs> To się nazywa, ta osoba nazywa się osadnik.
Preparado.
Czy to jest facet, czy to jest kobieta. Nieważne.
Constructor.
Nieważne kto to jest. To jest taka sama nazwa. Tutaj jest zbudowany posterunek. Jak tam idzie? No już za chwilę będzie ten wóz posterunku.
Sí.
Jeden posterunek postawię sobie tutaj, a drugi posterunek postawię sobie tutaj.
Lo haré. Pre- Hola. Voy a hacer.
No, jest w miarę dobrze. Co ja mam mało drewna, to będę drewno chciał. Z tych wszystkich tych. Budują się tutaj te faktorie, faktoria się buduje. No to bardzo dobrze, cieszę się. Jakiś wolny wieśniak? Żaden. Dwóch, poproszę. Ile kosztował domek? Nie pamiętam. Coś z pięćdziesiąt drewna? Może? Może, może. Okej. Yy, muszę poczekać chwilę, albo tutaj mogę. Dobra, już wezmę to ulepszenie, jak nie mam co wziąć. I tak, na pewno to wezmę. To wezmę. O i to wezmę w sumie. A co, stać mnie.
Sí.
dwieście pięćdziesiąt już mogę.
Constructor.
Klasztor. A to kościół jest, nie klasztor.
Constructor.
Hmm, prawie to samo. <laughs> W tej grze to mogłoby się albo tak, albo tak nazywać, bo to i to, i to by w sumie pasowało.
Sí. Hola.
Do żywności, chyba do żywności właśnie, albo do, o, do złota.
Recolectora.
A do żywności wezmę sobie tych czereśniaków. Niech zbudują kościół.
¿Qué me or- Constructor.
No. Zbudowali? To teraz farma.
Preparado.
I do farmy nie mam. Nie mam tego drewna. Ale no, szybko przychodzi w miarę to drewno. To nie jest źle, nie jest źle. Tu trzech, okej. No, na tą farmę muszę poczekać chwileczkę. Tu się robią ulepszenia, bardzo dobrze. Tu też i tu także. No dobra. Tu może z tych dwóch to może pójdzie do domku.
¿Qué me ordena? Constructor.
F domków.
Constructor.
Constructor. Constructor.
Okej. No i zrobiłem sobie dużo tych zagród. Tych miejsc do spania dla nich. Matka Natura, Diligence. O, fajnie. Jak był tworzony świat i byli Adam i Ewa, to obok nich jeżdżały, jechały, znaczy no, jeździły dyliżanse, no bo w sumie czemu nie? Jakoś trzeba było się wymieniać towarami, prawda? O, why not, why not? Takie trochę dziwne jest to oznaczenie. Mm-hmm. Ale w miarę szybko budują te domy.
Sí.
Co nie jest złe, nie jest złe. Okej, dwóch tu zostało wolnych.
Correcto.
Oni zaraz będą budować tą farmę. Już jest drewno? Jest. To mogą budować już tą farmę. To budujcie.
Constructor.
Tutaj kilku na pewno będę potrzebował. O, mogę już zrobić to. Era fortów. Pikinierów, pikinierów i kuszników. To. Poszukiwacz przygód. I co ja tu mogę sobie wziąć? Tarczownicy czy pikinierzy? Tarczownicy. Okej. Młyn już się robi. Pola niech będą trochę lepiej uprawiane. A jak? Czyli mam tak. Mam... O, Napoleon też ma już drugą erę. Jestem trochę lepiej rozwinięty. Niewiele, ale trochę. Mam tu jakiegoś wolnego? Nie mam wolnego chłopa. Hmm. Muszę poczekać teraz w takim układzie. Na pewno muszę zrobić stocznię. I chyba zacznę go teraz jechać tą stocznią. Im wcześniej zacznę go atakować, tym po prostu będzie dla mnie lepiej i łatwiej. Mm, nawet w...
Sí.
Sorry, że tu porównam do kozaków, ale strasznie długo grałem w tę grę.
Voy a hacerlo.
To... No, bardzo długo. Chyba... No, ba... no długo. <laughs> No i po prostu tam, jak na średnim poziomie był komputer i tam na początku, w te początkowe dziesięć minut, no, ja nawet te pięć minut już osiągałem tam oddział dziesięciu pikinierów. Wysyła, można by było wysłać pikinierów albo coś. Jak wjechało mu się do wioski, to praktycznie się wygrało później, bo ta wioska przez resztę gry stała, stała w ruinie.
¿Qué me ordena? ¿Qué me ordena? Recolector.
Więc było całkiem łatwo, całkiem nieźle. Yy, a tutaj tak nie ma, tutaj tak nie ma, bo to, znaczy no mają tutaj lepszą tą inteligencję. Hmm. Jak to się nazywało? A I, O, A I. No, tak to się nazywało. Tą inteligencję mają trochę większą i lepszą, lepiej tu zrobioną, dlatego trochę trudniej jest ich zjechać. O tym Age of Empires właśnie. O, już mam prowizoryczne wojsko do obrony.
Sí. Sí.
Czemu nie? O, już tak, dobra. Trzeci, trzecia era. Nie jest źle.
Okej. Co tu mam? Tutaj faktoria jeszcze chyba powinna się ulepszać, tak? Już się zrobiła. To czego mam mało? Tu będzie żywność. I git. No i właśnie po to są te faktorie. Są bardzo przydatne. Nie są zbyt drogie.
Preparada.
No chyba te ulepszenia tylko są takie trochę droższe, a tak jest całkiem nieźle, myślę. Całkiem nieźle.
Constructora.
Uuu, zbudujemy. Już mogę nawet tą plantację budować. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Wóz fortowy, kryty wóz. A wóz fortowy sobie zamówię teraz. Czemu nie?
¿Cuál es su constructora?
Pomóż jej.
Preparado.
I wy w sumie też, bo będziecie pracować w tej faktorii. Hi, hi, hi. Jest dobrze. No, i o wiele szybciej można teraz pozyskiwać surowce. Nie to co wcześniej. Coś tu jeszcze dwóch jest wolnych?
¿Qué me ordena? Preparado.
Yy, dobra. Będziecie pracować tutaj.
Granjero.
Jeszcze ulepszenie dam. I coś tu jeszcze chyba było. Tutaj, aha. Dobra, jeszcze nie przyszło to ulepszenie.
Sí, lo haré.
Uuu, jeszcze. Drewna potrzebuję. No, ale drewno mi w sumie przyjdzie z tego.
Sí.
Fort postawimy sobie tutaj.
Sí.
Przy brzegu, czemu nie? A obok fortu od razu damy stocznię, żeby nam nic nie niszczyli. No bo fort to w sumie jest całkiem niezła obrona dla statków. Dla, ogólnie dla budynków, bo całkiem mocno potrafi e, dopierniczyć tym przeciwnikom. Ile tu potrzebuję? dwa tysiące i tysiąc dwieście. No, da się zrobić. Da się zrobić.
Sí.
Tylko właśnie potrzebuję złota. A i potrzebuję właśnie tego, tej żywności. Tych żywności? Okej. Okay. Yy, tutaj żywność wziąć? Nie mam w sumie chłopów wolnych, żeby to oprawili. Zrobię sobie pięciu. I teraz będę mógł się pobawić. Porozdzielać ich delikatnie. Żeby coś tam się nareszcie działo. Okej. sto siedemdziesiąt dwa, sto czterdzieści jeden. Jest bardzo, bardzo dobrze. Ponieważ jest trochę słabszy ode mnie ten komputer, więc jest bardzo, bardzo dobrze. Tutaj, który trzeba mieć. Era czwarta. Hmm, no lipa. Pociąg. Lubię, lubię pociągi.
Preparado.
<laughs> Nie wiem, czy tylko się ogląda A S D F. Hmm, jest taki filmik na YouTubie. Wpiszcie sobie A S D F. I to jest dość ciekawa animacja. Czy ciekawa to jest takie też określenie, dość interesujące dla niej. To jest po prostu no, dość
¿Qué me ordena?
głupawe. Przyznam, że to jest dość głupawe, ale no śmieszne, śmieszne. Gdzie ja mogę postawić to?
Gdzie ja mogę postawić stocznię? Tutaj.
Constructor.
A je, dobrze. Dobrze, Fort, dobrze. Ten budynek tutaj to był bardzo dobry pomysł.
Hola.
Będzie teraz jechał <clears throat> wrogie okręty.
Constructor.
No, na, na, jak na razie to statki, no ale zawsze coś, zawsze coś. Skąd już było mi tyle surowców? Hmm.
Preparada. ¿Cuál es su comando?
Dlaczego tutaj trzech stoi? Do żywności, tak? To idźcie tutaj.
Granjera. Prepa Hola.
Wyjdźcie tutaj.
Granjera.
Mhm. No i całkiem nieźle mi teraz idzie. dwa tysiące. Jeszcze tylko żywność zbiorę i praktycznie będę mógł się tutaj pobawić. Drewno wezmę tutaj. Misjonarz. Nie. Tutaj nic. Tutaj. Tutaj już ulepszone. Dobra.
Sí.
Do którego tutaj... Tutaj wrzucę jed-, tą jedną osadniczkę.
Granjera.
Jeszcze jednego, żeby było równo. Ich tam wszystkich.
Preparado. Hola.
Trzech wolnych. No i bardzo dobrze. To idźcie teraz do drewna.
Leñador. Preparado.
Aha, widzę, że się skończył czas na odcinek ten. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. E, w tym raczej mi się uda rozwalić kolesia, bo już jest całkiem nieźle ufortyfikowany jak na ten czas gry. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych filmików z Age of Empires i nie tylko. I na razie.